Witajcie w kolejnym, dwunastym już vlogmasie. Dwunastym, co oznacza, że jesteśmy już w połowie. Ja już się ogarnęłam, za chwilę będę ogarniać Filipa, e, dlatego że on jeszcze dojada sobie śniadanko, ale e, za chwilę się ubieramy, wychodzimy do przedszkola. Filip czuje się dobrze, nie ma już od dawna temperatury, także myślę, że można go posłać do tego przedszkola. W takim razie, skoro on jeszcze sobie kończy śniadanie, to ja pokażę Wam, jak mi wyszły paznokcie i zdrapiemy sobie zdrapeczkę, zobaczymy, może coś wygram. No dobrze, to może najpierw pokażę Wam paznokcie. Postawiłam na czerwień, przykleiłam sobie gwiazd, takie śnieżynki, kropeczki i reniferka. Niestety jednego reniferka zepsułam, jak go chciałam przykleić, no ale trudno. Czy jestem zadowolona? No, mogło być lepiej, ale w sumie też nie ma co narzekać, także jest jak jest. O, teraz już nie będę z tym walczyć. Zdrapmy, może te czerwone paznokcie trochę pomogą i będzie gwiazdeczka. No nie, jest skarpeta niestety. Ja już właśnie przyjechałam pod blok, lecę do domu na obiadek.
Gdzie za długo to wygląda? Tutaj.
No, są dwie biedronki. Tutaj.
Tylko jak ja odłączymy?
I co się z tym robi? Trzeba szukać dwóch takich samych rzeczy? Co, Fifiś? O, patrz, tu jest napis i tu jest napis, tak?
Mhm.
O to chodzi?
Nie.
A o co chodzi? Jak się gra w tą grę?
Boże, brakuje takiej odcinki, nie taka.
Mhm. No to sprawdźmy dalej, co my tutaj mamy. O, tu jest dziewczynka, patrz.
Aha.
Fajnie. To chyba taki ten. O, patrz, tu jest słoń i tu jest słoń.
No takie same.
My już jesteśmy właśnie po obiedzie. Włączyłam na chwilę Filipowi bajkę, żeby sobie tam coś pooglądał. Jak widzieliście, dzisiaj Filip w ogóle dostał prezent w przedszkolu. Był w przedszkolu prezydent miasta. Dzieci dostały taką grę, bardzo podobną do Dobble. Myślę, że zasady będą takie same, także jeszcze chwila i pewnie będziemy się tymi zabawkami, tą grą bawić. Spróbujemy. Przeczytam zasady, jakie są w tych Dobble i myślę, że ta ala Dobble będzie miała identyczne zasady. Nie było tam chyba zasad w środku, no ale y, chyba że nie doszliśmy do samego końca. Także zobaczymy. Y, myślę, że Filip y, chętnie sobie będzie się bawił w tą y, grę. Ja przyszłam sobie zrobić teraz herbatę. Y, zobaczymy zaraz, co wylosuję.
Herbatka wylosowana, ma być tutaj kora kakaowa, ma być rooibos, ma być jakaś skórka pomarańczowa. No, zapowiada się ok, zobaczymy. Tak, to jest jedenaście. Zaraz zobaczymy, co tam jest, tak? No nie wiem, zobacz, co to może być.
Co to jest? Chodzi.
Co to jest? Jak ty myślisz?
Dzień Mikołaja.
Myślisz, że to jest Mikołaj?
Mhm.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, tu. Hmm, co to jest? Jaki wielki Mikołaj to będzie! Trzeba go napompować, bo to jest taki balon.
Balon.
Balon Mikołaj. Ja nie mogę, zaraz napompujemy go, tak?
Tylko nie ma dziury.
Balon!
Balon Mikołaj! Balon Mikołaj!
Jeszcze raz, jaką znasz piosenkę?
Mikołaj, Mikołaj, Mikołaj! Ojbujaki, zieloną pogodę! Rzucaj balon!
Rzucaj!
Balonik.
<laughs>
Ho, ho, ho! Balon Mikołaja! Mikołaj, balon!
Ale no czemu go kopiesz? Nie kop, bo się zepsuje.
Mama!
Słucham.
Zadziałać! Koniec w powietrzu! Mikołaj! Mam cię!
Gdzie ten Mikołaj? Gdzie on jest?
Tutaj. Tutaj jest. Ju, to mama, to łap!
Czy podoba Ci się ten balonik?
Tak.
Fajnie, co?
Jest mój Mikołaj.
Balonik Mikołaj, balonik, balonik, balonik.
Jak widzieliście, nawet taka mała zabawka jak balon może sprawić dużo frajdy i dużo radości. Nie dość, że się Filip wyszalał, powygłupiał, porzucaliśmy sobie tym balonem, to jeszcze sobie pośpiewał piosenki związane z Mikołajem. Także jak widzicie, dla dziecka wcale nie musi być prezent za jakieś miliony, czasem nawet taki za parę złotych też się sprawdzi dobrze. Także no, taka moja konkluzja. No tak, herbatka była standardowo w miarę okej, bez szału, bez szaleństw, no ale e, chyba już się po prostu do tego przyzwyczaiłam. Jest godzina już trochę po dziewiętnastej, jeszcze trochę i będę kładła Filipa spać. A ja tak sobie pomyślałam, że może jak on pójdzie spać, to zrobię taki łańcuch z, ze światełkami na balkon.
Jak widzicie, udało mi się zrobić tą taką, można by powiedzieć, girlandę chyba, nie? Na balkon, ale dzisiaj już jej zawieszać nie będę, bo jest późno. I z Wami też już się pożegnam. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak było, to zostawcie dla mnie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. I widzimy się już jutro. Pa!